Stało się to, gdy jechałam do domu mojej babci. Próbowałam złapać jeepney, bo inne autobusy były już pełne, mimo późnej pory. W końcu udało mi się złapać jeden, w którym było tylko kilka osób. W środku był kierowca, poborca opłat, stojący częściowo na zewnątrz. Dwie dziewczyny, kilku chłopaków i starsza kobieta. Po drodze mijaliśmy szpital psychiatryczny. Kobieta w szpitalnej koszuli stała tam, machając, jakby chciała, żeby jeepney się zatrzymał. Była łysa, a jej twarz blada jak kartka papieru. Jeepney zatrzymał się obok niej, a w środku zapadła grobowa cisza. Ulicę spowijała mgła i ciemność. Jedynym światłem były reflektory pojazdu. W tym czasie pisałam es em es a do babci, że się spóźnię, nie mogąc oderwać wzroku od kobiety. Jednak zanim ta zdążyła wejść do pojazdu, kierowca gwałtownie wcisnął gaz i odjechał, zostawiając ją w tyle. Byłam zdezorientowana. Wydawało się, że wszyscy byli zaskoczeni. Kiedy spojrzeliśmy na kierowcę, wyglądał na bardzo przestraszonego, choć nie wiedzieliśmy dlaczego. Zapytałam go, dlaczego zostawił tę kobietę. Odpowiedział drżącym głosem. To nie była zwykła kobieta, proszę pani. W tym momencie kierowca zerknął we wsteczne lusterko, zamilkł, a potem przyspieszył. Kiedy podążyłam za jego wzrokiem w kierunku lusterka, ujrzałam ją. Kobieta biegła za naszym jeepney w nienaturalnej pozie i w niewyobrażalnym tempie. Była tak szybka, że nie mogłam dostrzec wyraźnie jej twarzy, ale widziałam jej koszulę. Była cała we krwi. Kanar, który wychylał się z pojazdu, wskoczył do środka i krzyknął do kierowcy. Szybciej! Ona się zbliża! Ludzie w pojeździe zaczęli panikować. Byłam najbliżej drzwi i nagle zobaczyłam, jak kobieta wskakuje na pojazd. Powoli zawisła na drzwiach samochodu i wreszcie uniosła twarz. Miała siniaki na całej buzi i uśmiechała się do nas ostrymi zębami, a jej wielkie, głębokie, czarne oczy wpatrywały się w nas. Moje serce niemal stanęło, a wszyscy w jeepney zaczęli krzyczeć. Szybko uderzyłam ją torbą i upadła na ziemię. Jednak ledwo zdążyłam się obejrzeć i zobaczyłam, że ona już stoi. Spojrzała na mnie, a potem zaśmiała niczym demon. Niedługo potem jeepney w końcu dotarł na stację. Wszyscy natychmiast wysiedli z pojazdu. Wysiadłam też ja i zapłaciłam kierowcy. Potem poszłam do pobliskiej Żabki i kupiłam kilka przekąsek, żeby uspokoić nerwy. Stałam przy kasie, wciąż myśląc o tym, co się właśnie wydarzyło. Wtedy kasjer nagle zapytał: wszystko w porządku?
Tak, wszystko w porządku. Widziałam tylko szaloną kobietę na drodze, kiedy jechaliśmy jeepney, odpowiedziałam. Nie mogłam uwierzyć w jego reakcję. Znam ją. Miała raka i kiedy straciła wszystkie włosy, całkowicie oszalała. Śmiała się bez przerwy, raniła siebie, a nawet groziła zabiciem innych. Dlatego jej rodzina ostatecznie umieściła ją w szpitalu psychiatrycznym. Jednak kiedy po tygodniu próbowała uciec, została potrącona przez jeepney i zginęła. Byłam w szoku, a po całym ciele przeszły mnie ciarki. Zapytałam kasjera, czy pamięta numer rejestracyjny tego pojazdu. Nie będę tutaj go podawać, jednak kiedy mi go zdradził, podziękowałam, wzięłam resztę i ruszyłam szukać jeepney, którym jechałam. Gdy go zobaczyłam, zamarłam. Okazało się, że to był dokładnie ten sam pojazd, który potrącił i zabił tę kobietę.